Dzień dobry. Witam Państwa na zajęciach z podstaw internetu. Pierwszy raz nasze zajęcia odbywają się w formie filmowej na kanale YouTube, którą właśnie stronę mam otwartą. Kanał YouTube Klubu Osiedlowego Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Na tym kanale możecie Państwo uczestniczyć także w innych zajęciach klubu. Zachęcam. Dla osób, które pierwszy raz będą uczestniczyć w zajęciach z podstaw internetu, zapraszam do odwiedzenia strony Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Proszę. Tutaj w zakładce, tu mamy, proszę bardzo, różne zakładki. W zakładce aktualności, tej tutaj, mamy odnośnik do klubu osiedlowego. Otwieramy. Na tej stronie mamy link właśnie do kanału YouTube klubu, gdzie będą zarejestrowane zajęcia, a także mamy tutaj spis zajęć. Jakie zajęcia i w jakie dni będą opublikowane na kanale. Dla osób, które po raz pierwszy, jak mówiłam, będą uczestniczyć w zajęciach z podstaw internetu, zachęcam do sięgnięcia do poprzednich zajęć, które były opublikowane w formie pisemnej i można je ściągnąć właśnie ze strony Gdyńskiej Spółdzielni Osiedlowej z klubu osiedlowego w zakładce Aktualności. Na dzisiejszych zajęciach będziemy zajmować się odszukiwaniem ciekawych fotografii w internecie i zapisywaniem ich na naszym komputerze. Do tego przydałby się folder. Folder, w którym będziemy zapisywać fotografie. Proponuję zamieścić taki folder na pulpicie. Zatem klikamy, jak już Państwo wiecie, prawym klawiszem myszy. Proszę bardzo. I pokazują nam się tutaj propozycje. Widok, sortuj, odśwież, ale między innymi jest też propozycja nowy. Przyciśnijmy to, zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy między innymi folder. Zatem nowy folder. Folder podświetlił nam się na niebiesko. Możemy go nazwać. Proponuję go nazwać fotografię. A że fotografii z pewnością macie Państwo w internecie sporo, proponuję je określić precyzyjniej. Fotografie internetowe.
Jak już Państwo pamiętacie, zatwierdzamy klawiszem Enter. Dobrze. Otwieramy nasz internet. Otwieramy nową zakładkę, to już Państwo wiecie. Nie wyświetla się automatycznie wyszukiwarka. Proszę spójrzcie Państwo, u Państwa też pewnie otwierają się automatycznie odnośniki do stron, które najczęściej odwiedzam albo które są moje ulubione i zapisałam je tutaj. Wyszukajmy zatem fotografii, które mogą nas interesować. Wymyśliłam dla Państwa, żeby dzisiaj odszukać fotografię Gdyni. Zatem wpisujemy Gdynia. Jak Państwo podejrzewacie, z pewnością wyjdą miliony zdjęć, więc precyzyjniej. Może fotografia przedwojenna. Spójrzmy, co wyjdzie. Co nam się pokaże. Zatem pokazują się nam informacje dotyczące naszego zapytania. Gdynia, fotografia przedwojenna. I tak jak pamiętacie Państwo z poprzednich zajęć, w wyszukiwarce wyświetlają się nam tak. Wszystko, co dotyczy naszego zapytania, mapy, które mogą dotyczyć naszego zapytania, grafika, wiadomości, zakupy. Tutaj w zakładce więcej, więc zapewne będą filmy, będą też inne, możemy spojrzeć zresztą. Wideo, książki, loty, finanse, wszystko, co dotyczy Gdynia, fotografia przedwojenna. Nas interesują na dzisiejszych zajęciach zdjęcia. Zatem możemy od razu przejść do grafiki. I cóż nam się tu pokazuje? Pokazuje nam się to, o co żeśmy zapytali. Gdynia przedwojenna. Wejdźmy w którąś z fotografii, otwórzmy którąś z fotografii. Może tę. Mamy tu widok panoramy Gdyni. Jeśli klikniemy w tę fotografię, automatycznie otworzy nam się strona, na której ta fotografia została umieszczona. Zatem otwieramy. Ciach.
Jesteśmy na stronie trójmiasto.pl w zakładce Historia i mamy artykuł, który traktuje o przedwojennej Gdyni, na której też umieszczona jest ta fotografia. Są też inne fotografie. Bardzo ciekawe. Jeśli któraś z tych fotografii Państwa zainteresowała, proszę spójrzcie, tutaj też przy fotografiach pojawia się plus. Jeśli przyciśniemy, to wiadomo, powiększy się fotografia. Proszę spójrzcie tutaj Państwo, są jeszcze strzałki. Możemy oglądać po kolei wszystkie te fotografie, które zostały umieszczone w tym artykule. Może któraś z fotografii się Państwu spodoba. Może ta. Zatem pamiętacie Państwo, prawym klawiszem myszki i spróbujemy zapisać link. Możemy ten link również umieścić w naszej zakładce fotografie internetowe. Nie wyświetla się tam tutaj, chociaż jesteśmy już w naszym folderze fotografie internetowe, ponieważ jest to link, a tamto, co zapisaliśmy przed chwilą, to były fotografie. Zatem zapisujemy link. Ciach. Dobrze. Wróćmy do naszej przedwojennej Gdyni, do wyszukiwarki ogólnej. Cóż my tutaj jeszcze mamy? O, tu. Tutaj też jesteśmy w tym samym. O, może zobaczmy o tę fotografię. O, to jest historia. To są zdjęcia wojenne Gdyni. Wejdźmy w artykuł. Jesteśmy na stronie Wikipedii. Pojawia się nam tekst traktujący właśnie o Gdyni pod okupacją niemiecką i fotografie, które dotyczą tego tematu.
Też współczesne odniesienia do tematu. Dobrze, wróćmy teraz do jakichś milszych fotografii. Zobaczmy na przykład o tutaj tę. Przedwojenna Gdynia. Tu już na przykład, tutaj możemy, jeśli nie chcemy wchodzić, to nie otwierajmy linku do tej strony, ale możemy na przykład zapisać już samą fotografię, klikając prawym klawiszem i poszukajmy tutaj, czy można ją zapisać. I można. Zapisz grafikę jako. I spójrzmy, automatycznie powinno się otworzyć nam nasz folder. Fotografia nie ma swojej nazwy, ale możemy ją sobie nazwać. Bym ją nazwała para w liście. Para. Para Gdynia. Bardziej określiła oczywiście. Dobrze. Przedwojenna Gdynia. Może jeszcze bardziej sprecyzujmy. Może karnawał. Zobaczmy, co się pokaże. Może bardziej karnawałowe fotografie. Może tutaj tak. Raczej pochody. Otwórzmy tę fotografię i proszę spójrzcie Państwo. Otworzyliśmy jedną z fotografii. Otworzyła się po prawej stronie i fotografie, które pojawiają się na dole, nawiązują tematycznie do tej jednej. To są jakby zbiory. Tutaj otwieramy fotografię i automatycznie zbiory, podzbiory. Tu możemy jeszcze więcej otworzyć i tak można zwiedzać internet. Otwieramy sobie tę fotografię i znowu jest. Wybraliśmy jedną fotografię. Otwiera się po prawej stronie powiększenie tej fotografii i podzbiory, które nawiązują do tej fotografii. Tu akurat artykuł chyba dotyczy ogólnie przedwojennych karnawałów. Dobrze, otwórzmy zatem inną. Otwórzmy teraz inną fotografię.
Wejdźmy w artykuł. Zobaczmy. <laughs> Możemy zobaczyć, jak przedwojenne, jakie ubiory były modne przed wojną. Jak osoby się ubierały na bale przed wojną. Proszę bardzo, następna fotografia. Też. Spróbujmy ją zapisać. Klikamy prawym klawiszem i cóż my tu mamy? Nie możemy jej zapisać jako fotografii. Jedynie możemy ją zapisać jako link. Spójrz, spróbuję tutaj, czy coś wyjdzie. Nie. Jako JPEG niestety nie, dlatego anuluję, bo chciałabym, żeby była zapisana w JPEG-u, dlatego sobie tylko zapiszę link. Link, który oczywiście też się zapisze w naszym katalogu utworzonym na początku. Proszę bardzo, w naszym katalogu też nie pojawia się nic, ponieważ to jest pierwsze rozszerzenie w HTML. W takim jeszcze nie zapisywaliśmy, ale jakbyśmy chcieli spojrzeć na nasze fotografie internetowe, to wszystko powinno być tutaj zapisane. Tak, nasze fotografie, nasze linki. Dobrze, zamykamy, otwieramy następne. I może teraz dosyć czarno-białych fotografii. Odszukajmy jakieś kolory. Może proponuję wiosenne kwiaty.
O, nawet już mamy podpowiedź. Spójrzcie Państwo, zaznaczona jest od razu grafika i dlatego pokazują nam się obrazy. Pierwsze to zakupy. Tutaj mamy, proszę, jeszcze też odnośniki. Jakie kwiaty? Kwiaty cebulowe, zwiastuny wiosny, doniczkowe, rośliny, ogólne. I mamy fotografię. Szaleństwo wiosny. Ale może byśmy sprecyzowali, jakie wiosenne kwiaty, może kolor. Wiosenne kwiaty, może spróbujmy niebieskie. Może któryś z tych kwiatów, o, spójrzmy na te. Otwórzmy je. I mamy wiosenne kwiaty. Podoba nam się na przykład bardzo ten obrazek. I możemy, jak w przypadku tamtych fotografii, prawym klawiszem zapisać grafikę jako. Ta fotografia już ma swoją nazwę. Nazywa się Płomyk Szydlasty. I sobie zapisujemy tak na pamiątkę. I przypominając to, co było przed chwilą, co mówiłam, wybrałam sobie tę fotografię. Gdzież ona jest? Wybrałam fotografię z lewej i z prawej strony wyświetliło się powiększenie tej fotografii i odnośniki do tych. Spróbujmy, tutaj jest, można też więcej wyświetlić tych fotografii. Wszystkie, które traktują w kolorze fioletowym, jasnym, takim niebieskim, różowawym. Otwórzmy sobie teraz te i tak samo. Zaznaczyłam po lewej stronie fotografię, w powiększeniu wyświetliło się po prawej stronie i odnośniki nawiązujące do fotografii po prawej u góry. Znowu otworzyłam więcej i może następna fotografia mnie zainteresuje. Może tutaj te niezapominajki. Proszę bardzo. Zaznaczyłam niezapominajki. Po prawej stronie wyświetliło mi się większe ta sama fotografia i podzbiory fotografii. Przepiękne kwiaty, które chciałabym sobie zachować na pamiątkę. Klikam prawym klawiszem i zapisuję sobie grafikę na pulpicie.
Zapisałam. Oczywiście te fotografie wszystkie, które zapisujemy u siebie w komputerze, nie mamy do nich praw i nie możemy ich wykorzystywać. Możemy sobie je po prostu wracać do nich, patrzeć na nie, wysyłać może do znajomych, do przyjaciół. Takie kwiaty chętnie bym wysłała komuś w liście. Ale tak naprawdę nie mamy do nich praw. Zdjęć. Objęte są z pewnością prawem autorskim. Weszłam w tę fotografię, otworzyła się strona pana ogrodnika Tomka. Dobrze. Dobrze. To teraz zadanie dla Państwa domowe, abyście Państwo odnaleźli w internecie fotografię na przykład rudego kota bądź brytyjskiego, Brytyjczyka, jakieś piękne fotografie i spróbowali je zapisać w swoim komputerze. To jedno z zadań. Tak, zatem to już mamy przećwiczone. Następne, jak zawsze na zajęciach, szukaliśmy różnych ciekawych stron, w których można byłoby wziąć udział czy w koncercie, czy w wystawie, czy w spektaklu. Odszukajmy zatem. Wejdźmy na stronę Trójmiasta. Czy coś nam proponują? Zobaczmy. Tutaj mamy różne zakładki. Firmy, wiadomości, raporty, ogłoszenia, imprezy, kultura. No tutaj Państwo widzicie, nie będę czytać do końca. Może być w imprezach. Spróbujmy w kalendarzu imprez. Zobaczmy, czy są jakieś ciekawe wydarzenia online.
Jeśli coś Państwa tutaj zainteresuje, możecie Państwo wejść na stronę Trójmiasta i odszukać. Może tutaj w koncercie wziąć udział. Tu bardzo często pojawiają się koncerty, po czym wiadomo, teraz jest tak jak jest, więc najczęściej są odwoływane, bądź można w nich uczestniczyć online. Dobrze. To wiecie Państwo, gdzie wejść, bo już na jednym z poprzednich zajęć już o tym pisałam. Wejdźmy zatem na stronę Gdyni. Na Gdynię Kulturalną. I tutaj mamy taki odnośnik, Depesza Kulturalna. Zobaczmy. Bo z reguły w tej depeszy, często z tej depeszy korzystałam, pisząc Państwu i zamieszczając linki do różnych wydarzeń. I zobaczmy, cóż my mamy w tym tygodniu. Tak, pojawiają się nam różne wydarzenia kulturalne. I w niedzielę 24 stycznia o godzinie 18 będzie spotkanie z panią Marzeną Sową. Zobaczmy, cóż to jest. Proszę spójrzcie Państwo, klikam na link, który się podświetla prawym klawiszem. I cóż tu my mamy? Otwórz link w nowej karcie, w nowym oknie, zapisz link. Wybieram otwórz link w nowej karcie. Proszę. I otwiera się, proszę spójrzcie Państwo, w nowej karcie. Jest to link do wydarzenia, w którym można uczestniczyć online i które będzie się odbywało, jak już mówiłam, 24 stycznia w niedzielę o godzinie 18. Spójrzmy, czy może jeszcze coś będzie.
Zobaczmy. Związki Kaniewskiego z Japonią. W tej chwili odbywa się wystawa w Muzeum Miasta Gdyni tego projektanta zmarłego przedwcześnie. I znów otwieram link w nowej karcie. Zobaczmy, proszę. Tutaj jest link. Prawym klawiszem otwieram możliwość otwarcia linku w nowej karcie. Korzystam z tej możliwości. Proszę. I od razu mamy odniesienie do filmu.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Agnieszka Kisiewicz i jestem doktorem nauk o sztuce. I mam przyjemność zaprosić Państwa do wysłuchania wykładu, który nagrywam tutaj w Muzeum Miasta Gdyni. Jest to wykład niezwykły.
Zatem macie Państwo możliwość uczestniczenia w wykładzie i w zwiedzaniu wystawy w Muzeum Miasta Gdyni, która się w tej chwili odbywa. Ale niestety muzea są zamknięte, jest to jedyna forma uczestnictwa w wystawie, do której Państwa serdecznie zachęcam. I cóż my tutaj mamy jeszcze dla dzieci różne atrakcje z teatru. I spójrzmy tutaj jeszcze kulisy teatru Rekwizytornia. Klikam prawym klawiszem, tak samo otwieram i zobaczmy, co my tu mamy. Również otwiera się od razu przedstawienie na kanale YouTube z Teatru Miejskiego w Gdyni.
Dzień dobry. Witajcie serdecznie w Teatrze Miejskim imienia Witolda Gombrowicza w Gdyni.
Zatem, jak widzicie Państwo, jesteśmy w domach, a mamy jeszcze możliwość uczestnictwa w spektaklach, w wystawach czy w koncertach. Niestety nie jest to to, co na żywo, co naprawdę, ale jest to miły substytut uczestnictwa w kulturalnych wydarzeniach. Tak. Zatem następne ćwiczenie dla Państwa, abyście Państwo odnaleźli jakieś ciekawe przedstawienie z teatru, ale nie w Trójmieście, tylko na przykład we Wrocławiu. Może tam też można uczestniczyć online w przedstawieniu. Dobrze. I na koniec Zapraszam Państwa do klubu Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Jak zawsze na koniec zajęć. Tym razem macie Państwo do wyboru dużo i ćwiczeń fizycznych, rozciągania, odreagowania stresu poprzez taniec, naukę śpiewu, grafiki komputerowej, ceramiki, a możecie Państwo też z dzieckiem czy z wnuczkiem, wnuczką uczestniczyć w zajęciach plastycznych. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam serdecznie.